Cześć, tutaj Ballady i Romanse. Chciałybyśmy Was serdecznie zaprosić do przeczytania wrześniowego numeru Sensu, w którym znajdziemy się na okładce, ale również w środku.
Tak, będziemy opowiadać tam bardzo ciekawe historie o swoim życiu. Prowadzimy osobne życie, więc każda z osobna opowie o sobie i prawdopodobnie to może mieć sens.
Mówiła Barbara Wrońska.
I Zuzanna Wrońska.